Unboxing, część ostatnia. W sumie zapomniałem nadmienić, że mamy rok, a dziewięć tysięcy produktów wyprodukowanych, także myślę, że to całkiem niezły start. O. Tak wyglądają American Dreamy pakowane po dwanaście w fajnych opakowaniach, takich zbiorczych. Trochę mi to zajęło, bo to specjalny wykrojnik pod moje butelki musiał być, więc fajne takie malutkie. Do plecaka mi wejdzie z takich cztery albo z sześć. Do torby myślę z osiem dziesięć to będzie noszone. I są wariaty. Pyk. No. Kozak, a zawartość jeszcze lepsza pewnie. Czyli pewnie, na pewno. O kurwa. O, Amerykan to Amerykan. Ciekawe jak tam lis. Znajdziemy lisa też? Tu mam serum. Jest. Ginger Fox. On będzie luzem pewnie. Nie wszystkie są pakowane tak. No. Jest sztos i ten świecący lisek robi naprawdę mega robotę. I nie wiem, czy zauważyliście, ale tu jest drugi lis. Akurat teraz jest ciemno, ale tu wychodzi, także Filip się postarał. No, ale wydaje mi się, że musi postać ogólnie. Ostatnio ktoś mi pisał właśnie, że paczkomaciek jest chłodny, a jak w domu jest już cieplej, to się uwalnia i jest dużo, dużo lepiej, także dobra rada. Kozak.